Siemanko, widzowie, ja jestem Medox, a dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o kilku fajnych rzeczach, które powinny dostać się do Brawl Stars. I chciałbym też powiedzieć, że no, to jest film, a miał być part 2, to wiem, ale to jest taki dodatkowy filmik, więc nie ma się o co bać. Ale dobra, nie przedłużając, zapraszam. Od razu zaczynamy z grubej rury, czyli nowa postać Dew, który powinien być ultra legendarnym. Tutaj mamy trochę połączenie Raven Lily, który powinien być ogólnie mega fajny. Z bajki oczywiście to wszystko jest. Tutaj kolejna postać z tej bajki, czyli Beast Gus, który on jest mega fajny, ogólnie mi się mega podoba. I tutaj kolejny postać z tej bajki, czyli Cyborg Meg. Napiszcie w sumie, który skinek wam się najbardziej podoba. Kolejny zajebisty skinek Starfire Melody, mega fajny. Koniec tamtej bajki, teraz wleciał Mario. Tutaj ogólnie mi się mega podoba, bo to jest Huggy Wuggy Shade. Nie zapomnijmy o Catnapie, który wcielił się w Kita oraz Boxy Boo jako Tick i Macy jako Mommy Long Legs. Tutaj kolejna mega fajna bajka, czyli Głowy się nie mieści. Tutaj mamy Mortisa, Pan P i Emz, Colette i jeszcze tutaj jedna postać, której nie wymienię nazwy, bo po prostu nie wiem, jak się nazywa, to niebieska. Możecie napisać w komentarzu. Tutaj mamy wersję Among Us. Mamy tutaj na przykład zieloną Rosie, niebieskiego pana P, fioletowy Mortis, biały kiełek oraz pomarańczowa, jak się nie mylę, Pam. Tutaj mamy kolejną bajkę, czyli Wróżki, Kosmo oraz Wanda. Ogólnie Larry Lori. No, Supercell, dodajcie to. Tutaj kolejna sezonówka, czyli Pirat Lili w dwóch cieleniach. Dobra, tych bajek trochę dużo było, więc kolejna postać, czyli Robo P. To jest mega fajna postać. Ona powinna być albo legendarna, albo mityczna. Mi się mega podoba, naprawdę. To jest mega fajne. A tutaj skin do Surge'a, czyli Pepsi Surge. Ogólnie mi się mega podoba. I żeby wypuścili w ogóle wszystkie skiny, które pokazałem, to oni musieli mieć chyba pierdyliard normalnie tych promocji, nie promocji, kurde. Ale tutaj to jest mocne. Tutaj to będzie chyba kiełek, czy tam Squeak, który jest automatem. Automat Squeak.
Tutaj ogólnie jest mega z lepszych skinów, czyli serowy Spike. On jest mega fajny ogólnie i możecie napisać w komentarzu, który wam się najbardziej podoba. Tutaj mega, mega fajny skinek, czyli Google Meeple. On jest mega fajny ogólnie i powinni takie coś dodać. Tutaj fioletowy Barley, czyli który jest wcielony w czarodzieja. On w ogóle ma już dwie wersje, niebieski i czerwony. I fioletowy też powinien wlecieć. Tutaj jest kolejny skin do Meeple, tym razem Squid Game, który jest strażnikiem. Tutaj skinek do Colta w wersji ikona gracza. Ogólnie jak jest ikona gracza, to powinni dodać takie coś. No powinni. Dobra, kolejny epicki nowy zadymiarz Barry. On powinien mieć jako ult taką tarczę mega fajną, która jak on bije, przeciwnik bije, to on nie dostaje obrażeń, tylko przeciwnik. Jak wiecie, za niedługo święta, więc tutaj pokazuję wam kolejny skinek świąteczny, który się nazywa Juju Grinch, więc ogólnie on jest mega fajny i powinien nadawać się do Brawl Stars. Kolejny świąteczny skinek, tym razem do Spike'a. I to jest właśnie taka kopuła ze śniegiem. Tutaj chyba ostatni skinek świąteczny, ale to jest świąteczny domek 8-bit. Tutaj pojedynczy skin bajeczny do Bonnie, Anais, która jest z Gumballa. Ogólnie nie udało mi się znaleźć więcej takich, więc przepraszam was bardzo, ale postaram się w kolejnych częściach. Tutaj mamy taki skinek do Stu od Czarnego Sonika. Ogólnie nie pamiętam nazwy, ponieważ nie oglądam Sonika, więc przepraszam fanów Soników. Tutaj jest Sonic i on powinien być skinkiem do Fenga. Ogólnie mega fajne. Tutaj skinek do Rosy, Knuckles Rosa. Ogólnie nie wiem, jak się to czyta, bo jak mówiłem, nie oglądam Sonika. Ostatni skinek ze Sonika, czyli do Edgara Tails Power. Tutaj jest skinek do mega fajnego zadymiarza mitycznego, który będzie się nazywać Chef. Chciałbym dodać, że większość skinów to nie są prawdziwe, więc żeby nie było, jasne? Taka fanowska wersja. Tutaj mamy skin do Gaza. No i niestety będzie... No, to jest Balloon Boy, ale ja na niego mówię balon śmieć. Tak jak Admiros. Kolejny skin to jest chyba do Colette i on ma przedstawiać Glamrock Chikę.
Kolejny skinek. I ogólnie nie wiem, do jakiej to jest postaci, szczerze przyznam się. Ale to jest do Roxy na pewno. Ale jaki zadymiarz z Brawl Stars, to nie wiem. Kolejny skinek to jest Chica Pan P. Ogólnie on jest mega fajny i pasuje mega. Kolejny skinek to jest Penny Foxy. Mega mi się podoba i ogólnie powinno być takie coś. Tutaj jest kolejny skinek do Mortisa i on jest chyba albo Fun Guy, albo Purple Guy. Chyba Purple Guy. Ogólnie, ale mi się mega podoba. Ogólnie tutaj jest mega fajny skinek, czyli Boniacz Poco. Mega mi się podoba i gitara. No, pasuje. Siedzi. Tutaj jest skinek do Baza i on jest Monty. Mega fajnie, mu wszystko siedzi. Normalnie, ja nie wiem, jak ludzie takie fajne skiny robią. Tutaj jest skinek do Surge'a i on przedstawia Frediego. Glamrock Frediego. On jest mega fajny. Teraz nowy zadymiarz Gilsey, Assassin, który powinien być epicki. Ogólnie mega siedzi i przypomina mi trochę RT. Nie wiem czemu. Tutaj postać Harper, która też powinna być epicka. Ogólnie mega mi się podoba. No i na zakończenie ostatnia postać Reginald, która powinna być też epicka. I jeśli Wam się podobało, zostawcie suba oraz like na tym kanale. To było na tyle. Siemanko.